Powiedz, czy to jest ważne w ogóle dla kobiety, żeby potrafić zaspokoić mężczyznę seksualnie?
No myślę, że tak. Wiesz, to jest to, jest to, co ja powiedziałam kiedyś w e, jednym ze swoich pierwszych filmików, jak dobrze robić dobrze. To jest jedyny moment, e, kiedy kobieta na przykład oralnie mężczyznę zaspokaja, kiedy trzymamy w ustach cały wasz świat. I wy jesteście wtedy tacy. To przecież jest never better. Kobieta się czuje wszechmocna. I niezależnie od tego, czy jest to prezydent kraju, e, premier, car, e, prezes firmy, czy pan, który, nie wiem, pompuje koła do rowerów, za każdym razem każdy z was robi się identycznie mały. To jest super, to jest poczucie władzy.
Tak właśnie myślałem, że to cię cieszy i masz satysfakcję w tym.
Och, oczywiście. I kiedy kobieta do tego tak podejdzie, ona od razu zacznie to lubić i też poczuje tą satysfakcję.
Mówi się, że wszystko w życiu dotyczy seksu, oprócz seksu, no bo seks to jest o władzy.
Dokładnie tak. Dlaczego mężczyźni chcą mieć władzę? Dlaczego chcieli mieć pieniądze? O co była większość wojen? Po co wam była ta potęga? Żeby robić wrażenie na kobietach. A po co? Żeby ich mieć jak najwięcej. Matka natura zaplanowała, że macie zapłodnić jak najwięcej samic. Nie kłóćmy się z naturą.
Nie kłóćmy się.